Otworzysz nożem to.
Tak, ale w odcinku numer 2.
Teraz ja cię nie I tak jak w dobrym serialu, kochani, zaczynamy nowy odcinek od sceny z poprzedniego odcinka i oczywiście jak na Netflixie od podsumowania. Czyli zjedliśmy i wypiliśmy to, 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 to i zaczynamy od tego.
Wróćcie do odcinka numer 1, dlatego jest ten syf. Niesamowite rzeczy. Zaczynamy nasz odcinek od tomaty.
Tomaty żółte.
Żeltije. W końcu po chrupkach, po słodyczach, w końcu zjemy jakiś warzyw.
Jakiś warzyw.
Morela, człowieku.
Jaka morela?
O Jezu, jak zaśmierdziało kupą. Czy się zesrałeś? Szczerze. Czuję strasznie kupę, wiesz? Nie, nie, coś, <laughs> jak wiem, że źle zacząłem ten odcinek, ale naprawdę. O,
Mięciuśkie.
ale miękuśku, miękuśku.
No zobaczymy.
Co kurwa jest? Może to trzeba pić, a nie jeść. Nie wiem.
Kurde, ta woda jest lepsza niż ten wsad.
Ale powiem ci tylko dlatego, że wiem, że to jest produkt gotowy, ale jakbym cię czymś poczęstował, to byś pomyślał, że coś się zepsuło.
Tą wodą czy tym pomidorem?
Tym i tym.
Ja się tak nie skrzywiłem po pomidorze, jak gdyby on jest taki
Nie. Ale ja nienawidzę, wiesz co jest dla mnie najgorsze, sztaba? Ja nienawidzę miękkich pomidorów, ale takich miękkich, one są, muszę to zrobić.
przejrzałych.
Tak, one są takie, patrz, spadła kupa na talerz.
No ja bym sobie zjadł jeszcze jednego. Ja lubię takie.
To masz, nawet ci przyszykowałem. <laughs> Pokroiłem, ja ci pokroiłem.
A mogę nowego? A, nie jadłeś tego, no to jest spokojnie.
Tak. Nie, nie, on był zrzucony z 30 centymetrów. A jaka jest skóra?
Ja jak miałem czas, to bym sobie jakoś poobierał i tylko ten miąższ zjadł.
Kolejny produkt, bo to jest dopiero number one w tym odcinku, sztaba.
Tak, ale bardzo ciekawy był number one i
Uuu, brandy cola.
8%. Oni wszystko mają 8%.
Już piliśmy gin tonic, tak.
Te same wzory, tylko inne kolory.
Takie karmelowe wszystko, nie? Nie?
Taki karmi, nie?
A tak, karmi, no. Uwaga, brandy cola, zgadnijcie cenę. 14 zyla. To wyliczyliśmy, że do nawalonka to bardziej optymalnie niż Revo, bo Revo to jest jedyny miks energetyka z alkoholem. O Boże, o, strasznie.
Tania whisky i wygazowana cola.
Bardzo tak. Bardzo tania whisky, bardzo wygazowana tania cola.
Oj, kochani, to wam nie pykło teraz.
Uuu, ale okrutny drink. Jakbym kupujesz te gotowe drinki, jak właśnie nie chcesz żłopać browara, a jesteś gdzieś ruchomy, w sensie na przykład wakacje, idziecie sobie, fajny vibik, nie?
No.
I kupujesz takie, bo chcesz trochę więcej niż browar i chcesz smacznie i z puszeczki i zrobione.
Mam wrażenie, że jak gdyby potrafią dziabnąć w puszce fajny alkohol i dużo kombinują i nie wszystko wychodzi, ale szacunek za próby, bo
Tak. Jedyny plus tego czegoś to alkohol, ale nie smaku, tylko że chemicznie, że wiemy, że tam jest, nie?
8%. Ale to nie pykło.
Nie.
Ale to połączenie jest dobre. No to teraz chcesz słodkie czy do pochrupania?
Do pochrupania.
Dwa do wyboru.
Uuu, grenki, grzanki żytnio-pszenne o smaku słoniny.
No przecież to musi być ekstra!
Jezu, ja nigdy nie jadłem słonia.
<laughs> Bo drogie są.
<laughs> Tak.
Dawaj ten, bo smak słoniny to tego nie widziałem.
A, i znowu to jest ten pumpernikiel.
Tak.
On nam robił robotę wcześniej.
Słonina chyba nie ma smaku.
To jest smak słoniny posolonej.
A jeszcze powiedzieć, że to jest turbo słodkie. Ale nas sponiewierał.
No nie!
Czuję słodycz chleba żytniego i ona niczym mi się nie zrównoważyła. Ten sam producent grzanki, a to jest ważne, to są grzanki z chleba z mąki żytnej 40% i pszennej 17%, więc jest spoko. Grzanki o smaku cielęciny z adżyką.
A to przyprawa jest.
<laughs> Tak. Kurde, no nic.
Nie, zapachu nie ma.
Nie ma zapachu. Nie, ja muszę to zabrać. O, ty!
Ale już ma inny kolor.
To jest zajebiste, patrz. Tu widać przyprawioną grzankę, tak?
Prawe.
Tu mamy skórkę z chleba. O kurwa. Aha. To jest bardzo dobre.
Kochani! Kraina wchodzi na wyższy level!
Tak, musi znaleźć sobie skórkę sztaba.
O. Chciałbym wersję lux dwa razy droższą z samej skórki. Dajecie dzieciom chleb, nie jedzą tych skórek, wysyłajcie to do tej firmy, niech oni robią.
I nawet wpisujesz się w trendy.
Trendy czego?
Skórki wegańskie.
Ale przyprawa może być niewegańska.
Nie, nie, ale oni zawsze szyneczka wegańska.
Nikt się nie skapnie. Teraz będzie słodkie.
Dobra.
No to dwa te same, nie?
Wow! Jezu, nie lubię tego.
Czego ty nie lubisz?
Ja wiem, co to jest. To są zefiry w glazurze. Uwaga. Jo! Ale ja p***ole, nienawidzę, ale jak pachną?
Czego ty nienawidzisz? O Boże, lubię ten zapach.
Przypomniało mi się tam. Jezu, jak one pachną, ślina mi się toczy. Ty.
Ale gęste fajnie.
To jest prawdziwe.
Bardziej gęste niż te niemieckie.
Bo to nie jest to. Tam to są pianki, a to jest marshmallow.
To jest zefir.
Ale słodkie.
Jest, patrz.
To jest inne. I uwaga!
To jest moje.
O nie!
Jakie bomby!
O!
<laughs>
Są takie wielkie.
No to 12 jest, no mówiłem.
Ty, dlaczego nie napisali 12 sztuk? I dlaczego tak nie położyli?
Ty, ale bez sensu, mogli powiedzieć 12.
To wygląda, jakby to było sklejone, nie? A to jest jedna strona z drugą, ale tak naprawdę oni położyli je tyłami.
Dziwne zagranie marketingowe.
Rozumiesz, o co chodzi? Uuu, tu jest karmeloza jakaś.
Aj.
Uwaga, to są zefiry. Zefiry Smile, bo to się uśmiecha, jak naciśniesz. Z nadzieniem z mleka zagęszczonego. Jakbym wylizał cukiernicę babci. Ani beza, ani ptasie mleczko, ani marshmallow.
Ptasie mleczko.
Mnie dziura w zębie zaczęła boleć. O, patrz, jak ładnie wyszło.
Smile, czyli uśmiechaj się, uśmiechnij się. Jak zjesz całe opakowanie, to nie będziesz miał zębów, więc nie będziesz mógł się uśmiechać.
To jest najlepsza rzecz. To jest mleczko skondensowane.
Kurde, jaki dobry środeczek!
Środek jest zajebisty i to wszystko zabiło. Prawdziwe mleko. Nie tak jakiś karmel.
Real.
Lećmy sztaba dalej.
No dobra, ale teraz nie mogę coś słodkiego, teraz coś innego.
Ale... Ja trzeba coś.
Ostatnia trójka.
<laughs> Ubij i lumie w lubkę.
No, to po ukraińsku chciałem, nie?
Krab.
I to w smaku szaszłyka. Też jest ciekawe, nie?
Szaszłyk.
To tak jakby zrobić, ty, chipsy o smaku zupy.
Ale... <laughs>
Chipsy o smaku obiadu. Uuu.
Szaszłyk to szaszłyk.
O, powiem ci, bardziej niż mocno, bardziej... A, i tu już.
O, to już nie jest żytni.
Ale ten muszę wziąć, no. Ale teraz wszystko słone jest.
Dobre, ale smakuje jak te chipsy takie właśnie kebabowo-szaszłykowo coś.
Mhm.
Nie rozwala mnie.
Ale za 2,50 można.
Za 2,50, okej, przyjadły ci się te wszystkie, bierzesz to.
Mhm.
Ale to nie jest jakiś ekstra smak.
Nie.
A to krabuś?
Tak.
No to będzie można porównać z tamtym krabem z poprzedniego odcinka.
No.
Zajebisty krab!
O, jakie te są rybne. One smakują, jakbym pił z Bosmanem i nawalony po prostu się wyrżnął i ryjem zawalił pokład, nie?
O Boże, jakie dobre.
Są rybne, są słodkie i rybne. Najgorszy dla mnie miks słodka ryba.
Są słodkie i rybne. Najlepszy dla mnie miks.
No i teraz najlepszy smak. Chipsy o smaku galaretki, nie?
Z chrzanem!
Z chrzanem.
Pamiętaj, z chrzanem!
No, uwaga, co tu się dzieje? Wiesz, jak to smakuje?
No jest ciekawy!
Pamiętasz, jak dostaliśmy z Wietnamu takie kacze nogi, co obgryzaliśmy? To jest identyczna przyprawa.
Ale mocniejsze, mocniejsze.
Jeszcze mocniejsza.
Teraz będzie coś, co kupujesz na prezent, bo ładnie wygląda.
Nienawidzę tego.
To ty otwieraj, ja idę po szklanki, bo mam później... Znaczy, nie do tego szklanki.
Słuchajcie, luksury trufle. Ja nie lubię bombonier. Znaczy, ja nie wiem, czy to jest bomboniera.
Ty, no ładnie wyglądają!
Bombonierka 17 zł. Chyba normalna cena. Sztaba, tego jest tyle, że ja bym proponował jednak tak. To wygląda na trochę bardziej takie luksury, tak jak mówisz.
Proszę bardzo.
Gruba czekolada.
Białe w środku, pokażę pięknemu Romanowi.
Ładnie pachnie. Kurde, ja już trochę nie mam chyba smaku.
Jak gdyby środek jest kremowy i ta otoczka, która była tutaj zielona, też jest kremowa.
Tak. O, to jest twarde. O!
To jest całkiem coś innego.
To jest pełne.
To jest czekoladowe, tam to było takie bielutkie, lepsze.
Tak, tak. Mhm.
To fioletowe, lepsze.
Tak. Hubruk. Nubruk. Żubruk.
No to jest ten żywczyk.
Czyli to jest jakaś od żubra. To jest żubr dla dzieci. Tu jest napisane bez gazy, a właśnie strzeliło.
No właśnie, co to za oszustwo?
A może gazy takie, wiesz, jak masz przecięcie, nie? Żywczyk z sokiem jabłkowym, niegazowany.
Pachnie ładnie. Pachnie papierówkami.
No ale to jest jakiś taki 6%. O kurde, ja tego nie piłem jeszcze.
Kompotowy.
Ja tego jeszcze nie piłem, ale to jest jakiś popłuczyn ogólnie, ale...
Ale popłuczyn, dobry popłuczyn.
Tak. Kurde.
Lord wśród popłuczynów.
Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Rozwodniona sok jabłkowy, do którego daliście jeszcze trochę cukru, ale on jest taki, ma lekki aksamit w sobie, zauważyłeś?
Na zasadzie, że nie powinien smakować z zasady, a i tak będziecie go pić.
No.
Po prostu będziecie go pić.
Tak. Tak.
To jest niesamowite.
Ty. One.
Ale tu jest oszustwo.
Co to jest? Coś z zielonych orzechów.
Dżem z orzechów. Ale tak mi się spodobała ta nazwa i chciałem to spróbować.
A skąd ty wiesz takie rzeczy, że Mołdawia i tak dalej?
Bo jak ściągniesz to opakowanie, to tutaj jest napisane.
Dobra, Kazachstan.
A może Kazachstan. To jest jedyny, który nie był z Ukrainy, ale chciałem spróbować po prostu tego takiego drzemopodobnego z orzechów.
No dobra, ale się przynajmniej przywitał, no.
No, witamy się, no.
Się wita to. To jest w takim syropie, widzisz to? No sztaba, szczerze, nie mam obiekcji. O syn.
<laughs> O ty chamie jeden!
Tak się ze mną witasz? O nie!
O!
To jest takim... To jest coś unikatowego.
Dlatego to wziąłem.
To jest coś tak unikatowego. Co to jest?
Niespotykane.
Wiesz, jak się sobie wyobrażam? Jak to byłby zalążek orzecha. Czy to jest finish, czy ty tam coś jeszcze ukrywasz?
Bezalkoholowe. Na zapicie.
O Jezu. A masz jedzenie?
Mam jeszcze wafelki.
Dawaj ostatniego wafla, ja to nalewam. Dawaj wafla. Łole strzeliło. Kwas starokijewski. Łole dym.
Otwieram wafle. Jakby...
Chłop ze wsi robił Coca-Colę, a jeszcze jej nie było, nie?
Ja pierdzie, jakie to jest zajebiste porównanie.
Tak.
Chłop ze wsi robił Coca-Colę i mu wyszło.
Tak. To jest taka protoplasta Coca-Coli.
Tak.
Bardzo ciekawe.
Dobre, nie za słodkie, no.
Tak, o tak, nie za słodkie. Wafle, muszę to powiedzieć, jak je przekroiłem, wyglądają tak ordynusy.
Strasznie ordynusy.
Tak pachną, myślę, że będą pyszne.
To nie są wafle premium. One są, tak jak tu jest napisane, popularne.
Mhm. Ludzie mówią, że w czasie podróży możesz się poznać. Ja się z tobą poznaję przy jedzeniu wafla, wiesz?
Nie! Boże święty, przecież to wygrało!
Zapomniałem o tym!
Bo odłożyłem jak debil!
O czym my gadamy?
Jakie grzanki!
Zmieniłeś mi zakończenie!
No, sorry!
Bo już siebie zbudowałem. To by wygrało dzisiaj u mnie w odcinku, bo jest fajnym napojem.
Ale to też niesamowite, nie?
To ma wszystko. To jest naprawdę fancy. To jest takie fancy, że to ci smakuje, a nie, że musi ci smakować, bo jest fancy, nie? Czy ma?
Ale to nie zmienia faktu, że kilka produktów z Ukrainy warto sobie po prostu kupić, jak będziecie widzieć. Chipsy serowe, które są mocno serowe z pierwszego odcinka. Grzanki krabowe, grzanki krabowe 2, plus oczywiście galareta z chrzanem. To jest no, łeb rozwala, nie?
Galeta z szanem też była spoko.
Tak.
Zobaczcie, co my dzisiaj przewaliliśmy i współczujcie nam, bo my po odcinku mamy tylko jedną toaletę w tym budynku. Zobaczcie poprzedni odcinek, oglądajcie następny. Oczywiście subskrybujcie nas, bo youtubery potrzebują, Jupitery. Pa!